Witajcie kochani, tutaj mały wstępik. Jeszcze zanim zacznie się filmik, chciałem powiedzieć, że gra Watch Dogs e, od jutra powinna się pojawić na moim kanale, albo będę nagrywał przed siłownią i po siłowni wrzucę, albo szybko nagram po siłowni i wrzucę, więc spodziewajcie się Watch Dogs jutro na moim kanale.
Nie wiem, ale jedno jest pewne. Starałem się jakoś żywić. I nagle na horyzoncie ukazał się jędrny cycuch.
Dziękuję, do widzenia i zapraszam do oglądania filmiku.
Wieje.
Witajcie, cześć i czołem, pytacie skąd się wziąłem, tutaj Black Jay J, czyli Czarnobrody. I tak wiem, że bardzo dawno mnie nie było, bo minął z jakiś miesiąc, może półtora, ale byłem bardzo zajęty, dziękuję, cześć i czołem, do widzenia.
Z tej strony Patryk Roeweński, chciałbym was serdecznie zaprosić na kolejny kawałek imprezy
E, ale postanowiłem zrobić ogromny powrót moim, z moim kanałem e, i zrobić unboxing, czyli unboxing mojej nowej myszki, może nie takiej nowej, czy nowa, bo jest nowo kupiona, e, nowej myszki Razer Deathadder wersja dwa tysiące trzynaście. Tutaj paczuszka do mnie dzisiaj przyszła, jeszcze nic nie odpakowywałem. Otworzymy ją sobie. Papierków. No już widzę, że wygląda zajebiście. Tutaj mamy zajebiście dużo papierków. Takie o świństwa. Otwieramy paczuszkę. No. Wygląda, że tak powiem, daje kurwa biście. Tylko martwią mnie chińskie napisy, gdyż troszeczkę chińsko mi to wygląda, że niby podróba, ale no mam nadzieję, że nie jest to podróba. Tutaj macie pudełeczko, tutaj co znajduje się w pudełeczku, normalne napisy. Jest to myszka z sześć tysięcy czterysta D P I, jest to sensor cztery G. Bardzo, bardzo fajny. Bardzo dokładna jest ta myszka, z tego co wiem. Wezmę sobie mój zajebiście ostry nożyk ceramiczny prosto z Lidla. Otwieramy tutaj taśmę, przekroimy. Tak jest. Otwieramy myszkę. Albo i podrzemy pudełko może nawet. Nie podoba mi się to. Dobra, mam nadzieję, że to już koniec zalepek wszelakich. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze widać. Oświetlenie też nie jest najlepsze. O! Pudełko pachnie nowością. No, pudełko postawimy sobie tutaj, żeby tak atrakcyjnie wyglądało. Sorry za takie zgłośnienie mojego głosu, ja się przesuwam ciągle do kamery, żeby zobaczyć, jak wygląda. Z tyłu mamy normalne opakowanie, znaczy normalne zawartości Razera, moje naklejeczki, na które czekałem. Nie no, wygląda na oryginał. Razer Zone. Normalny taki buklet jakby. Troszeczkę zawartości pudełka. Zdejmiemy wszelakie folie. Tutaj mamy właśnie zdjęcie myszki.
Congratulations, there is no turning back. We were the first to offer a mouse worthy of being called a gaming mouse that provided gamers with the precision and accuracy that they require. No tu jakieś mamy różne napisy od Razera. Różne jakieś dziwactwa od Razera znowuż. Nie nalepki, proszę, zostańcie. Tutaj jest oczywiście instrukcja, jak zainstalować myszkę. Tutaj proszę, ładne papierki. Teraz pora na klucz programu. Może jeszcze chwila. Spróbuję zapalić światło. Może to coś da, może nie da. Gówno pewnie dało, ale okej. Dobrze. Mamy mychę. Plastikowe opakowanie, które też wyrzucamy w pizdu. I jest myszka. No powiem wam. Impressive. Impressive jest. O, ten kabelek. Mm. Pudełko pachnie nowością, zajebiście. Wiem, że światełka można programować. Mamy dwa przyciski, czyli pięć, five programmable buttons, czyli pięć przyciski, które można zaprogramować. W ręku leży jak dla mnie idealnie, chociaż jest troszeczkę myszka za mała dla mojej ręki. Moja poprzednia myszka to jest e, U-Rage jakiś. E, taniocha, kosztowało to dwadzieścia trzy euro. Jak jeszcze mieszkałem daleko, daleko. Myszka ta prezentuje się tak, ale to jest moja stara myszka i właśnie nie działa sprawnie, dlatego zakupiłem Razera. Mój pierwszy taki zakup poważny. Tutaj mamy tył, znaczy spód myszki. Nie wiem, czy dobrze wszystko widać. Tu jest ten nowy senzorek, senzorek, sensor cztery G Razer deathadder dwa tysiące trzynaście. Odpakujemy kabelek teraz. Trochę to potrwa. Ok, jest kabelek. Teraz myszkę spróbuję podłączyć do dziury. Podłączam myszkę do dziury. Ta myszka się. O Jezu, sorry za te głośniki. Auć, bolało, ponieważ mam podłączone głośniki. O, myszka prezentuje się mega śnie zajebiście. To światełko jest najlepsze, ono sobie przygasa. O Jezus, tak już się <laughs> upuściłem. Myszka prezentuje się tak. Bardzo fajne ma tutaj takie e, gumowe przylepki, na których zatrzymuje się palc, pa, palce zatrzymują się na tym i są bardzo fajne, ponieważ nie ześlizguje się bardzo. Nie wiem, czy widać, jak kieruję myszką. Tak, widać dobrze. Myszka jeszcze instaluje swoje drivery, więc nie będę... Znaczy jeszcze nie mogę ją po... O, już mogę na ekranie ją przesuwać, ale chyba ma zainstalowany największy D P I. Gdzieś powinienem znaleźć do niej oprogramowanie na internecie.
Żeby właśnie poustalać sobie ustawienia D P I i tak dalej, ponieważ wątpię, że to samo się instaluje, bo nie, nie miałem do tego płytki ani niczego. Ale to jest właśnie myszka Razer Deathadder dwa tysiące trzynaście Edition i bardzo ją polecam. Bardzo polecam, bo można ją znaleźć, znaleźć taniej, bardzo, bardzo taniej niż jest w sklepie Razera. Jeżeli ktoś by chciał, link mogę zostawić w deskrypcji filmiku. Jeszcze chwileczkę mogę pokazać mychę. Moją nową myszkę zajebistą. Bardzo mi się podoba to, że nie ma tego lasera tutaj czerwonego, bo tak nie razi. I to by było na tyle w moim unboxingu myszki Razer Deathadder edycja dwa tysiące trzynaście. Tutaj Blackbeard J J i widzimy się w jakimś let's play.